Chyba żadna książka ostatnio nie wprowadziła mnie w tak dobry nastrój jak Pyszne przypadki Łukasza Modelskiego. To jest książka, którą podebrałam moim dzieciom, wymyślona jako taki przewodnik kulinarny po słynnych daniach. Mój siedmioletni syn, gdy wziął tę książkę do ręki, zobaczył tak: pizza, brownie, nachos, no nieźle się zapowiada. I faktycznie w tej książce jest 17 historii o różnych potrawach, które zostały wymyślone przez przypadek, jak to się stało, jak w kuchni i w kulinarniach rządzą czasami różne zbiegi okoliczności. Przeczytacie w tej książce o hrabim Sandwichu, wielkim pasjonacie gier karcianych, który bardzo nie lubił robić sobie przerw na jedzenie. W związku z tym wymyślił, że można pokroić chleb na dwa kawałki, w środek włożyć kawałek pieczeni, jeść i równocześnie grać. Tak powstały słynne sandwicze. Ta książka jest zabawna, błyskotliwa, jest pięknie zilustrowana. Autorem ilustracji jest Jacek Ambrożewski. Natomiast jeśli znacie Łukasza Modelskiego, autora tej książki, czyli historyka, ale też wielkiego pasjonata historii kulinariów, to zobaczycie tutaj, że to on we własnej osobie tutaj charakterystyczna twarz i pokazuje nam, co w tej książce nas czeka. To jest książka dla dzieci od lat 7, ale dorośli też się będą wspaniale w niej bawić, odkrywając różnego rodzaju historyjki i ciekawostki, jak ta na przykład o tym, że we Francji bardzo opierano się hodowli ziemniaków. Ludzie mieli większe zaufanie do wszystkiego, co siane, natomiast grzebanie w ziemi wiązano z jakimiś nieczystymi siłami, że można się do piekła dogrzebać. I tutaj zabawny rysunek pokazujący, że och, z tymi ziemniakami to lepiej trzeba uważać. Wspaniała, cudowna książka wydana przez wydawnictwo Dwie Siostry do rodzinnego czytania. Polecam bardzo.